Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co zostałoby z twoich więzi, gdybyś nagle postanowił odejść? A co jeśli twoje milczenie przemówiłoby głośniej niż jakiekolwiek wyjaśnienia? Co stałoby się z tymi, którzy mówili, że cię potrzebują, gdybyś po prostu przestał być obecny? Poznaj wszystkie teorie, opanuj wszystkie techniki, ale kiedy dotykasz ludzkiej duszy, bądź po prostu inną ludzką duszą. Carl Jung. To piękne zdanie, ale również okrutne, bo przypomina nam, że w większości przypadków nie dotykamy dusz. Dotykamy jedynie projekcji. I co robimy, gdy przestajemy pasować do obrazu, jaki ktoś sobie o nas stworzył? Każdy z nas w pewnym momencie staje się postacią w teatrze innych. Pełnimy niewidzialne role. Przyjaciela, który słucha, partnera, który wspiera, dziecka, które się podporządkowuje, współpracownika, który znosi. Aż pewnego dnia coś w nas pęka. Nie z gniewu, nie z zemsty, ale z wyczerpania, z świętego pragnienia powrotu do siebie, z odnalezienia siebie na nowo. To właśnie w tym momencie decydujemy się odejść, ale odejście w oczach innych rzadko bywa postrzegane jako akt miłości własnej. To atak, zniewaga, nieobecność, która krzyczy. Bo problemem nie jest twoje odejście. Problemem jest to, co twoja nieobecność ujawnia. Kruchość ukrytą między wierszami wspólnego życia. Niewielu o tym wie, ale w akcie odejścia kryje się coś głęboko niepokojącego. To jakbyś przerywał wspólne złudzenie, fantazję, w której twoja obecność podtrzymywała coś, czego druga osoba nie chciała dostrzec, własną samotność. Gdy odchodzisz, nie zabierasz ze sobą tylko ciała, zabierasz też lustro, a to, co zostaje, to rozbite odbicie tego, kim drugi człowiek był albo myślał, że był, przy tobie. Dziś wspólnie przejdziemy przez ciemne i prawdziwe terytorium. Zbadamy nie to, co dzieje się z tobą, gdy odchodzisz, ale to, co cicho wybucha w innych, gdy już cię nie ma. Przygotuj się na konfrontację z emocjami, których wielu unika i z prawdami, którym niewielu ma odwagę spojrzeć w oczy. Dyskomfort będzie nieunikniony, ale konieczny. Bo w tym nagraniu odkryjemy krzyki, których nikt nie wypowiada, myśli, których nikt nie wyznaje i duchy, które pojawiają się tylko wtedy, gdy lustro znika. Jesteś gotowy? Jeśli tak, weź głęboki oddech i chodź ze mną. Istnieje bardzo specyficzny rodzaj bólu, który zna tylko ten, kto odszedł. To nie jest ból porzucenia, ale ból uświadomienia sobie, że nigdy nie było się naprawdę widzianym. Że otrzymana czułość nie była skierowana do tego, kim się jest, ale do roli, jaką się odgrywało. I że po odejściu nie zostawia się tęsknoty, a raczej dezorientację. Brzmi to brutalnie, ale to prawda. Duża część uczucia, które otrzymujemy, nie jest miłością. To potrzeba. Zauważyłeś, że niektóre osoby szukają cię tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują?
Rady, rozrywki, wymówki, by uciec od samych siebie. Stajesz się dla nich emocjonalną oazą. Nie dlatego, kim jesteś, ale dlatego, że dajesz cień ich wewnętrznej pustyni. A kiedy decydujesz się odejść, wszystko to, co ukrywali przed sobą, wychodzi na powierzchnię z całą siłą. Twoja nieobecność staje się iskrą zapalną. Carl Jung powiedział, że to, czemu się opierasz, trwa, a większość ludzi opiera się spojrzeniu do wewnątrz. Wolą używać drugiego człowieka jak lustra, ale nie takiego, które wiernie odbija, tylko lustra uformowanego, zmanipulowanego, wypolerowanego tak, by zwracało obraz najbardziej pocieszający. Ty byłeś takim lustrem. A potem rozbiłeś się. I w odłamkach twojego odejścia nie spotykają ciebie, spotykają samych siebie, nagi, bezbronny, zagubiony. Nie bez powodu ten, kto odchodzi, często zostaje oskarżony o egoizm, o okrucieństwo, bo twoje odejście przerywa cykl iluzji. Byłeś emocjonalną kulą, wymówką, bezpieczną, a przystanią. A gdy ta przystań znika, rozbitek musi nauczyć się pływać albo utonąć we własnym lęku. Czujesz to, prawda? Jakbyś był odpowiedzialny za równowagę emocjonalną osób, które tak naprawdę nigdy nie chciały samodzielnie się utrzymać. Ale zrozum, to nie twoja rola, by nieść bóle, które nie należą do ciebie. Istnieje ogromna różnica między byciem kochanym a byciem nieświadomie wykorzystywanym jako mechanizm regulacji emocjonalnej. I prawie nikt tej różnicy nie zna, dopóki nie odejdziesz. Wielka pułapka tkwi w uczuciu warunkowym. Kiedy jesteś ważny, dopóki spełniasz funkcję, dopóki słuchasz, pocieszasz, wspierasz. Ale w dniu, w którym potrzebujesz ciszy, w dniu, w którym wybierasz dystans, maska opada. Ci, którzy mówili potrzebuję cię, okazują się bardziej poruszeni twoją nieobecnością niż zatroskani o twoje dobro. I wtedy dostrzegasz, byłeś funkcją, a nie osobą. Jung napisał też, że ludzie zrobią wszystko, jakkolwiek absurdalne by to było, byle tylko nie stanąć twarzą w twarz z własną duszą. I dokładnie to się dzieje, gdy znikasz z równania. Wycofujesz się, a drugi człowiek bez lustra musi spojrzeć wprost na duszę, na chaos, na prawdę. Przestajesz być odbiciem, a ten drugi po raz pierwszy musi zobaczyć siebie. To odkrycie jest brutalne, bo uczono nas, że trzeba utrzymywać więzi, trzymać relacje, nawet gdy są już zbutwiałe od środka. Istnieje cichy głos winy, który mówi: zostań, bo inaczej ten drugi będzie cierpieć. Ale a ty? Jak długo dusiłeś się, by nie zawieść oczekiwań, które nawet nie były twoje? Obecność staje się więzieniem, gdy jesteśmy cenieni jedynie za to, co dajemy, a nie za to, kim jesteśmy. I jeśli dotarłeś do punktu, w którym mówisz dość, nawet bez słów, to dlatego, że zrozumiałeś cenę, jaką płacisz za tę rolę. Teraz posłuchaj uważnie. Odejście to nie porzucenie. Odejście to deklaracja człowieczeństwa. To powiedzenie: ja też istnieję i moje istnienie zasługuje na przestrzeń, nawet jeśli ta przestrzeń oznacza oddalenie od ciebie.
Oczywiście dla drugiego człowieka brzmi to jak zdrada, ale tylko dlatego, że wciąż jest uwięziony w iluzji, że byłeś częścią niego, a nie osobą z własną całością. A kiedy burzysz tę iluzję, on rozpada się razem z nią. Ale to dopiero początek, bo w następnym rozdziale pustka, którą zostawiasz, zaczyna mówić, a to, co mówi, nie jest piękne. Istnieje cisza, która ogłusza, i to właśnie ten dźwięk pozostaje, kiedy decydujesz się odejść. Nie ma krzyków, nie ma dramatycznych pożegnań, tylko echo nieobecności. A to echo nie tylko rozbrzmiewa, ono odsłania, bo pustka nie jest przestrzenią nieszkodliwą. Jest odwróconym lustrem. Nie pokazuje tego, czego brakuje. Pokazuje to, co było ukryte. W chwili, gdy się oddalasz, coś niewidzialnego pęka, a druga osoba, pozbawiona twojej obecności, która podtrzymywała fałszywą harmonię, zostaje rzucona w głąb samej siebie. Dyskomfort przychodzi w przebraniu. Może jako złość, pogarda lub obojętność, ale to tylko maski. Tym, co naprawdę się rodzi w tym momencie, jest strach. Strach przed czym? Strach przed tym, że nie potrafi poradzić sobie z tym, co wypływa, gdy nie ma cię już tam, by zamortyzować upadek. Strach przed spojrzeniem na pęknięcia, które twoja obecność skrywała. Strach przed odkryciem, że emocjonalna stabilność, którą druga osoba uważała za swoją, była podtrzymywana przez ciebie. Dziwne, prawda? Pomyśleć, że ktoś może czuć złość z powodu twojej nieobecności nie dlatego, że cię kocha, ale dlatego, że byłeś niewidzialną konstrukcją emocjonalnego budynku, który teraz się wali. Twoje odejście obnaża to, co było zepsute, ale zamaskowane. To jak zdjęcie dywanu zakrywającego emocjonalny kurz. A kurz unosi się, drażni, dusi, ale był tam zawsze. Najbardziej niepokojące jest to, że ta pustka nie ma określonej formy, jest niestabilna. Z czasem się zmienia. Każdy etap nieobecności przynosi inny rodzaj udręki. Najpierw przychodzi zaprzeczenie i on wróci. To tylko przejściowe. Potem pojawia się uraza. Jak mógł mnie tak zostawić? Następnie pustka zaczyna rodzić niszczące wątpliwości. Czy naprawdę byłem ważny? Czy on kiedykolwiek mnie widział? A w końcu przepaść. Uświadomienie sobie, że ta druga osoba zawsze projektowała na ciebie coś, czego nigdy nie było. Obraz, rolę, funkcję. Byłeś, nie wiedząc o tym, znieczuleniem przeciwko załamaniu. A kiedy odchodzisz, załamanie się wydarza. Jung napisał kiedyś: to, z czym nie mierzymy się w sobie, spotykamy jako przeznaczenie. I to, co wielu nazywa tęsknotą, jest tak naprawdę nadejściem przeznaczenia i zapłatą za wszystko, na co nigdy nie chcieli spojrzeć wprost. Oczywiście nie wszyscy reagują tak samo. Niektórzy się buntują, inni milkną, a jeszcze inni się na nowo odnajdują. Ale wszyscy bez wyjątku czują coś, czego nie potrafią nazwać, bo to nie ciebie im brakuje.
Brakuje tego, co twoja nieobecność symbolizuje. Symbolizuje utratę kontroli, koniec iluzji, początek żałoby, która nie dotyczy ciebie, lecz ich samych. Tej części, która panicznie bała się zostać samą ze swoimi własnymi demonami. Twoja nieobecność staje się psychicznym polem bitwy, a ty, choć daleko, nadal jesteś obecny. Obecny jako wspomnienie, jako wyrzut, jako paląca nieobecność. Stajesz się tym, co niewypowiedziane w wewnętrznych rozmowach, a co jeśli nawiedzającym bezsenne noce. Dlaczego, które nigdy nie milknie. I być może to właśnie jest najbardziej okrutne. Pustka, którą zostawiłeś, zaczyna mówić głośniej niż wszystko, co kiedykolwiek powiedziałeś za życia. Jakby twoja nieobecność zyskała własny głos, obecność, która rośnie, zajmuje przestrzeń, dusi, jak szept ducha odbijający się echem po ciemnych zakamarkach czyjejś świadomości. Nieobecność staje się obecnością, a ta obecność jest nie do zniesienia. Ale to wszystko to dopiero początek załamania, bo po niemej bólu nadchodzi narracja, a kolejny rozdział dotyczy właśnie tego. Tego, jak ludzie, rozpaczliwie szukając sensu, przepisują twoją historię w swoich umysłach, zniekształcając ją, idealizując albo czyniąc z ciebie złoczyńcę, byle tylko nie stawić czoła prawdziwej pustce, jaką pozostawiła twoja nieobecność. To ciekawe, jak w chwili, gdy się oddalasz, nie tylko znikasz, ale się rozmnażasz. W umysłach tych, którzy zostali, rodzą się wersje ciebie, które nigdy nie istniały. Każdy tworzy własną fikcję i żadna z tych wersji nie jest tobą. Są tacy, którzy cię idealizują. Nagle stajesz się doskonały, niemal święta postać. Był wszystkim, a ja tego nie doceniłem. Ale ta idealizacja to nie miłość, to poczucie winy. To desperacka próba uzasadnienia straty, której druga osoba nie potrafi nazwać. Nie chodzi o to, by widzieć cię wyraźniej, lecz by uratować samego siebie przed bólem, bo łatwiej jest ubóstwiać tego, kto odszedł, niż przyznać, że nigdy nie umiało się znieść jego obecności. Inni wybierają drogę przeciwną, demonizują cię. Zaczynają opowiadać historie, w których jesteś zimny, egoistyczny, manipulujący. Zamieniasz się w czarny charakter. Nie dlatego, że zrobiłeś coś okrutnego, ale dlatego, że twoja nieobecność domaga się wyjaśnienia. A to najwygodniejsze to takie, które zdejmuje z drugiej osoby odpowiedzialność. Freud mówił, że ego ma wrodzoną tendencję do unikania bólu psychicznego. I właśnie to się ujawnia. Próba reorganizacji świata wewnętrznego. Odszedł, bo był bezduszny. Ona odeszła, bo nigdy jej nie zależało. Ból potrzebuje logiki, a prawda rzadko ją oferuje. Ale istnieje też trzecia narracja, najniebezpieczniejsza, najbardziej cicha. Ta, która miesza idealizację z demonizacją w cyklu nie do zniesienia winy. Może był cudowny, ale ja go zniszczyłam. Ona była wszystkim, a ja nigdy nie byłem dość dobry.
Tego rodzaju narracja drąży od środka, bo zamienia ból w dług, a nikt nie potrafi się uleczyć, czując, że musi się ukarać. Te historie, które inni tworzą na twój temat po twoim odejściu, nie są o tobie. To popękane lustra, w których próbują się odnaleźć i ponoszą porażkę, bo próbując wypełnić pustkę twoimi wersjami, ignorują najbardziej niewygodny fakt. Odszedłeś. I to ma znaczenie, którego żadna opowieść nie jest w stanie zagłuszyć. Być może najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że za życia nie zostałeś wysłuchany, ale po odejściu twój cień staje się głównym tematem. Zmieniasz się w osobistą mitologię, emocjonalną projekcję, egzystencjalną zagadkę. I im bardziej cię zniekształcają, tym wyraźniej pokazują, jak bardzo potrzebują wyjaśnienia, które uratuje ich przed własnym upadkiem. Jung przypomina nam, że wszystko, co nas drażni u innych, może nas doprowadzić do zrozumienia samych siebie. Ale niewielu ma odwagę zirytować się własną kruchością. Łatwiej jest zirytować się twoją decyzją. Dlatego właśnie, gdy już odejdziesz, zaczynają się wewnętrzne dochodzenia. Czy dawał jakieś sygnały? Czy ona już wtedy była daleka, a ja tego nie zauważyłem? I te pytania nie mają na celu zrozumienia ciebie. Chodzi o złagodzenie narcystycznego bólu wynikającego z tego, że nie dostrzegło się twojego odejścia. Zamieniasz się w tajemnicę, a dla ego nie ma nic bardziej nieznośnego niż to, czego nie można kontrolować ani zrozumieć. I tak druga osoba zaczyna układać puzzle z brakujących elementów. Zniekształcony portret ciebie, który może nienawidzić albo kochać, ale który w głębi służy tylko jednemu celowi – uniknięciu spojrzenia w pustkę. I najbardziej niepokojące jest to, że we wszystkich tych opowieściach, czy w miłości, czy w nienawiści, nadal zajmujesz miejsce. Już cię nie ma, ale wciąż jesteś w centrum narracji. Odszedłeś, a mimo to wciąż definiujesz scenę. Ale dlaczego tak się dzieje? Bo twoja nieobecność nie jest neutralna. To załamanie całego systemu emocjonalnego. A żeby druga osoba mogła dalej funkcjonować, musi zbudować nowy fundament, nawet jeśli ten fundament oparty jest na fałszywych wersjach ciebie. Tylko że jest w tym problem. Im bardziej próbuje się ciebie odtworzyć słowami, tym dalej odchodzi się od rzeczywistości. I w końcu nikt już nie wie, kim naprawdę byłeś. Ani ty, ani oni. I w tym momencie pęka coś jeszcze głębszego. Tożsamość tego, kto został, zaczyna się walić razem z tobą. W następnym rozdziale zanurzymy się w tej wewnętrznej ruinie. W chwili, gdy druga osoba zadaje sobie pytanie, kim jestem bez ciebie, Jest coś przerażającego w ciszy, która przychodzi po odejściu. Nie tylko dlatego, że odbija się echem, ale dlatego, że przekształca wewnętrzny świat tego, kto zostaje. Nieobecność to nie tylko pusta przestrzeń, to symboliczne trzęsienie ziemi, a po wstrząsie wszystko, co wydawało się solidne, zaczyna się rozpadać. Pewność, nawyki, znaczenia. I wtedy niczym szept przebijający ciemność nocy pojawia się najbardziej przerażające pytanie: kim jestem bez ciebie? To właśnie tutaj ego wpada w kryzys, bo dopiero teraz zbyt późno uświadamia sobie, że przywiązało się do ciebie jak rozbitek do deski ratunkowej. Nie byłeś tylko kimś, byłeś cichą kotwicą tożsamości w trakcie budowy. Gdy Jung pisał, że największą tragedią ludzkiej duszy jest odmowa stania się tym, kim się jest, być może miał na myśli właśnie ten moment, gdy drugi człowiek dostrzega, że zbyt długo był tylko odbiciem, a nie istotą. Byłeś punktem odniesienia, wzorem, miarką między wewnętrznym chaosem a pozorem stabilizacji. A gdy odchodzisz, on traci nie tylko ciebie, traci siebie, a raczej traci wersję siebie, która istniała tylko obok ciebie. To jest najbardziej okrutne i najbardziej wyzwalające. Okrutne, bo upadek tożsamości to niema agonia. Nie krwawi na zewnątrz, ale od środka zżera. Nagle ta osoba, która wiedziała, co lubi, co robi, co czuje, już nie wie. Wzorce znikają, codzienność zamienia się w ruinę, a wszystko, co zostaje, to bezkształtna obecność, ciało z imieniem, ale bez kierunku. Wyzwalające, bo w tym upadku pojawia się możliwość ponownych narodzin, ale niewielu to dostrzega, większość się opiera. Woli odbudować stare, nawet jeśli pełne jest pęknięć. I wtedy zaczynają się żałosne rytuały próby odzyskania, przeglądanie starych wiadomości, odtwarzanie wspólnych chwil w myślach, szukanie twoich profili, twoich zdjęć, jakiegokolwiek śladu, który powie: wciąż jestem kimś, kto nosi ciebie w sobie, ale ciebie już tam nie ma. I to odkrycie jest jak rozbite lustro na podłodze. Każdy odłamek odbija część bólu, zniekształconą pamięć, stłumiony krzyk, a obraz, który powstawał we dwoje, nie utrzymuje się już sam. Tutaj drugi człowiek musi w końcu zmierzyć się z pytaniem, którego tak długo unikał. Czy moja tożsamość była prawdziwa, czy tylko sumą projekcji, które tworzyłem obok ciebie? Odpowiedź rzadko przynosi ulgę. Często otwiera drzwi zamknięte od lat, dawne traumy, porzucenia, niezaspokojone potrzeby. Bo jak pisał Lacan, pragnienie człowieka jest pragnieniem innego, a gdy inny odchodzi, pragnienie pustoszeje, a wraz z nim pustoszeje sama definicja, kim jestem. Ale jest w tym chaosie coś subtelnego i pięknego. To właśnie w tym rozpadzie prawda zaczyna szeptać. To w tej pustce powoli zaczyna się odbudowywać coś bardziej autentycznego. Nie już wersja stworzona, by zadowalać, zatrzymać cię blisko, ale wersja surowa, krucha, prawdziwa. Ta odbudowa jednak trwa.
To jak nauka chodzenia od nowa po utracie emocjonalnych nóg, które ty dawałeś. Każdy krok boli, ale każdy krok także wyzwala. I być może po raz pierwszy tamten człowiek rozumie. Nigdy nie byłeś ziemią pod jego stopami, byłeś lustrem, a teraz bez ciebie musi spojrzeć w siebie, ze wszystkimi wadami, wszystkimi ranami, wszystkimi brakami. I to, choć może boleć, jest darem, bo kto przejdzie przez tę wewnętrzną pustynię, wraca inny, wraca bardziej cały, ale wciąż pozostaje coś, co trzeba powiedzieć. Coś, czego mało kto ma odwagę uznać, bo dotąd mówiliśmy o bólu, o braku, o rozpadzie. Ale co jeśli twoje odejście jest właśnie początkiem uzdrowienia drugiego? W kolejnym i ostatnim rozdziale zgłębimy ten paradoks, jak czasem odejście jest największym aktem miłości, jaki ktoś może ofiarować. Czasami miłość przebiera się za oddalenie. Czasami jedynym sposobem, by kogoś ocalić, jest pozwolić mu się rozpaść. To nie jest łatwa myśl do zaakceptowania. Od najmłodszych lat uczono nas, że kochać to znaczy zostać, że ten, kto kocha, troszczy się, a ten, kto troszczy się, zostaje. Ale co jeśli zostanie oznacza karmienie uzależnienia? A co jeśli obecność, choć pełna czułości, jest miękką poduszką, która usypia drugiego człowieka w jego własnym bezruchu? Trudno to przyznać, ale są chwile, gdy najgłębszym gestem miłości nie jest przytulenie, lecz cisza. Nie jestem tu, lecz idź sam. To cięcie, nieobecność, pustka. Czujesz to, prawda? Ten moment, gdy wszystko w tobie krzyczy, by zostać, ale coś głębszego, coś, co żyje w nieświadomości, by szepcze już nie. To szept, który pochodzi z miejsca, do którego rozum nie sięga i mówi, jeśli zostaniesz, powstrzymasz go przed wzrastaniem. W tym momencie obecność staje się słodką trucizną, bo uniemożliwia drugiemu konfrontację, uniemożliwia mu powstanie, uniemożliwia odrodzenie się. Jung mówił, że spotkanie z samym sobą jest najstraszliwszym z doświadczeń. I może dlatego tak wiele osób rozpoczyna to spotkanie dopiero po stracie. Twoja nieobecność jest drzwiami, które otwierają się na tę konieczną przepaść. Tak, konieczną, bo są bóle, których nie da się uleczyć słodkimi słowami. Są rany, które goją się dopiero wtedy, gdy do końca się wykrwawią. I są więzi, które, jeśli nie zostaną przerwane, zamieniają się w kajdany. Kiedy decydujesz się odejść, nie dbasz tylko o siebie. Może po raz pierwszy ufasz drugiemu. Ufasz, że może upaść, że musi upaść i że w głębi duszy ten upadek będzie żyzną glebą, na której coś nowego może zakwitnąć. Oczywiście na początku będzie cię nienawidził, będzie cię oskarżał, powie, że wszystko zniszczyłeś, ale potem, a to pokazuje tylko czas, ale przyjdzie jasność, a z nią cicha wdzięczność za odwagę, której on nie miał, za przerwanie cyklu, za przecięcie więzi, zanim stała się łańcuchem, za odejście, zanim całkowicie się zatracił tylko po to, by cię zatrzymać. Tego rodzaju odejście to nie ucieczka, to rytuał, to przejście.
Stajesz się nieobecnością, by wywołać obecność. Stajesz się cieniem, by zapalić światło. I właśnie tu tkwi najpiękniejszy paradoks ze wszystkich: zniknięcie, które budzi, strata, która wyzwala, koniec, który uzdrawia. Większość ludzi tego nie zrozumie. Nazwą to egoizmem. Powiedzą, że powinieneś był zostać, że to twoja rola ratować. Ale prawdziwe ocalenie nie polega na tym, by ratować drugiego. Polega na tym, by pozwolić mu odnaleźć samego siebie. A ty byłeś zapalnikiem, początkiem upadku, a przez to pierwszym gestem odbudowy. Teraz weź oddech, zamknij oczy i poczuj to, dar odejścia dokładnie w momencie, gdy zostanie byłoby szkodliwe. Twoja nieobecność, nawet niezamierzona, stała się glebą, na której drugi człowiek wreszcie może zakwitnąć. I to, mój drogi, moja droga, to najtrudniejszy i najbardziej święty rodzaj miłości, jaki istnieje. Więc odszedłeś, a w ślad za ciszą zostawiłeś emocjonalne trzęsienie ziemi, którego nikt nie miał odwagi nazwać, ale teraz już wiesz. Wiesz, że twoja nieobecność nie jest błędem ani brakiem empatii. Ona jest lustrem, twardym, niewygodnym, ale absolutnie koniecznym lustrem. Bo to, co ludzie czują, kiedy decydujesz się odejść, nie dotyczy ciebie, dotyczy ich samych. Tego, co podtrzymywałeś, nawet o tym nie wiedząc. Tego, jak bardzo ich tożsamość opierała się na odbiciu, które im oferowałeś. Nie byłeś tylko towarzystwem, byłeś sensem, byłeś stabilnością, byłeś ucieczką. A kiedy zniknąłeś, wszystko to runęło. Ale w tym upadku pojawiło się coś większego. Początek spotkania. Pierwszy krok powrotu do istoty rzeczy. Odszedłeś, a odchodząc uwolniłeś, ale nie łudź się, ty również się zmieniłeś, bo mówiąc już nie mogę, powiedziałeś istnieję. A to stwierdzenie, choć bolesne, jest najbardziej autentycznym krzykiem duszy. Tak sprawiłeś ból, tak zerwałeś, ale też ocaliłeś. I teraz, zanim się pożegnamy, chcę podzielić się z tobą osobistym wspomnieniem. Był taki czas, kiedy ja również musiałem odejść. To nie było dramatyczne ani głośne, to było niemal niewidzialne oddalenie, bo jakby ktoś zgasił światło i po prostu nie wrócił. Przez lata byłem tym silnym, tam tym niezawodnym, tam tym obecnym. Aż pewnego dnia zrozumiałem, byłem wszystkim dla wszystkich, oprócz siebie samego. Pamiętam, jak przyjaciółka wysłała mi wiadomość głosową. Byłeś okrutny, złamałeś mnie. To mnie zmiażdżyło, bo nigdy nie chciałem nikogo skrzywdzić. Ale po długim czasie ta sama osoba napisała mi: gdybyś nie odszedł, nigdy nie nauczyłabym się być ze sobą. I wtedy zrozumiałem, nieobecność, która dziś boli, może być ziarnem, które zakwitnie jutro. Jeśli poczułeś coś podobnego, oglądając ten film, Jeśli któreś słowo dotarło do ciebie w nieodpowiednim lub może właśnie w odpowiednim momencie, chcę ci podziękować. Podziękować za to, że zostałeś do końca, za to, że przeszedłeś ten ciemny tunel razem ze mną, za to, że spojrzałeś choćby przez kilka sekund na tę prawdę, przed którą tak wielu ucieka. Ten kanał jest właśnie po to, by mówić o rzeczach, które bolą, które leczą, które nas zmieniają. Tutaj nie udajemy zdrowia psychicznego. Tutaj szeptamy w środku nocy wszystko to, czego świat boi się wypowiedzieć na głos. A jeśli nadal tu jesteś, cóż, myślę, że mogę już uznać cię za część tego zbiorowego załamania, które nazywamy świadomością. Więc zrób tak. Polub ten film, napisz w komentarzu: pustka mnie nie definiuje, ona mnie wyzwala. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, może nadszedł czas, by przestać udawać, że to był tylko film. Wiesz, że to było coś więcej. Zasubskrybuj, albo przynajmniej odejdź z klasą. I zanim wyjdziesz, rzuć okiem na filmy, które pojawiają się teraz na ekranie. W jednym z nich kryje się historia, która być może opowiada o tobie, albo o tym, co próbowałeś zapomnieć. Ale uważaj, otwieranie pewnych drzwi ma swoją cenę. Do zobaczenia tam, albo do zagubionego spotkania gdzieś po drodze.